Cześć kochani, z tej strony CathVanDerMorgan. Dzisiaj mam dla Was book haul. Książek jest dosyć sporo, ponieważ gromadziłam je od końcówki sierpnia po dzień dzisiejszy. E, są to książki zarówno z wymiany, kupione nowe, jak i odkupione gdzieś tam na Allegro. Dlatego nie przedłużając, przejdę już do rzeczy. Część z nich już przeczytałam, e, część jeszcze czeka w kolejce, a część czeka w kolejce na to, aby je odświeżyć. Zaczynajmy! Po pierwsze, pokusiłam się o zakup trylogii Nory Roberts. Nora Roberts znana jest jako e, pisarka książek typowo kobiecych, ale w jej dorobku literackim znalazłam trylogię Siedem Pieczęci, o ile, Znak Siedmiu. Znak Siedmiu, sorki. E, trylogia Znak Siedmiu, e, w której skład wchodzą Bracia Krwi, e, Magia i Krew oraz Kamień Pogan. E, pierwszą część zaczęłam już czytać, jestem tam gdzieś e, na jednej czwartej. Póki co nie mogę się bardzo odnaleźć. Myślałam, że jest to trylogia skierowana do młodzieży, a głównym bohaterem jest facet po trzydziestce. E, ogólnie um, podoba mi się, ale szczerze powiedziawszy nie tego się spodziewałam. No ale zobaczymy dalej, dopiero przeczytałam tam sto pięćdziesiąt stron, więc wszystko jeszcze, prawda, może się zmienić. E, dalej zakupiłam sobie, e, przypominałam Wam już o tym w którymś filmiku, nie pamiętam, całą trylogię Władcy Pierścieni, ponieważ e, wstyd się przyznać, nie posiadałam swoich fizycznych kopii książek, a teraz już mam, proszę bardzo, Drużyna Pierścienia, Dwie Wieże oraz Powrót Króla. Teraz, kiedy ostatnia część Hobbita wchodzi na ekrany kin, wypadałoby te książki sobie odświeżyć. Będę miała dwa tygodnie wolnego przez święta, więc jak najbardziej będę te braki nadrabiać. Teraz pokażę Wam książki, które odkupiłam na portalu Lubimy Czytać. I po pierwsze jest to drugi tom Dziewięciu Żyć Chloe King, czyli Uprowadzona. Od razu powiem, że bardzo podoba mi się okładka. Pierwszy tom przeczytałam jakiś czas temu. Podobał mi się. Coś innego niż, niż wszystkie książki. Tu oczywiście Chloe jest, jak się zapewne domyślacie, zmiennokształtną, więc jak najbardziej jestem na tak i mam nadzieję, że szybko uda mi się przeczytać drugi tom, chociaż zapewne nastąpi to po nowym roku. Druga książka, którą otrzymałam od tej samej osoby na Lubimy Czytać, nie pamiętam nika tej osoby, ale serdecznie ją pozdrawiam, w razie czego e, zostawię Wam informacje na dole. E, Milion Słońc Beth Revis, czyli drugi tom e, w po książce W otchłani Próba mikrofonu. Raz, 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 raz. <laughs> Wracamy na antenę. W Otchłani mi się bardzo podobało. Nie wiem, jak to będzie z Milionem Słońc, bo opinie są różne. No ale zobaczymy. Są gusta i guściki, prawda? Teraz przejdziemy do książek, które kupiłam sobie w Empiku, ponieważ było, była taka promocja minus trzydzieści pięć procent na wszystko i brałam co tylko się dało. Między innymi najnowszy album Taylor Swift nineteen eighty-nine, który jest po prostu mega czadowy, uwielbiam ten album. Ale przejdźmy do książek, w końcu jest to kanał o książkach, a nie o płytach, ale polecam Wam tą płytę jak najbardziej. Yy, Cień i kość, Leigh Bardugo. Yy, nie mam bladego pojęcia, o czym jest ta książka, oprócz tego, że jest to książka z wątkiem fantastycznym. Yy, bardzo dużo osób, yy, szczególnie właśnie na amerykańskim booktubie, chwali tą książkę, więc yy, jak najbardziej chcę ją przeczytać. Dalej mamy Marę Dyer, Tajemnica, o której było bardzo głośno na polskim booktubie szczególnie. Przeczytałam już tą książkę. Jeżeli chcecie poznać moją głębszą opinię na jej temat, to dajcie znać. Dalej mamy Dotyk Gwen Frost, czyli książkę związaną z mitologią, zarówno grecką, celtycką, jak i nordycką. Okej, czytadło godne przeczytania, ale nie powala na kolana. Dalej mamy mega wielki, gruby kloc. Nie wiem, kiedy go ogarnę, ale wypadałoby to w końcu zrobić, ponieważ jest to jedna z moich ulubionych serii. Jest to oczywiście Miasto Niebiańskiego Ognia Cassandry Clare, czyli szósty i ostatni tom Darów Anioła. Chociaż ostatnio pojawiły się plotki, że rzekomo ma być tych tomów więcej. Nie mam pojęcia, co o tym myśleć, tym bardziej, że pierwsze trzy tomy, czyli Miasto Kości, Miasto Popiołów i Miasto Szkła były ok, jak najbardziej, a później te dalsze już jakoś tak zboczyły z toru. Nie wiem, jak będzie z tą ostatnią. Mam wrażenie, że ktoś zginie, prawda, że ktoś zginie? Powiedzcie, że nikt nie ginie. Uff. Okej, dalej mam książkę, do której przeczytania zachęciła mnie Marta. Marta Oukis. Pozdrawiam Cię serdecznie. Bardzo mi się podobała jej recenzja tej książki i jest to Czas żniw Samanthy Shannon. Podobno dużo się tu dzieje i trzeba się na tej książce skupić, więc nie chcę jej czytać na przykład w drodze do pracy, bo wtedy różne rzeczy rozpraszają moje myśli. Wolałabym się na niej skupić, ale cieszę się, że mam ją na swoim pokładzie i wkrótce będę mogła się zapoznać. Tym bardziej, że podobno w styczniu ma wyjść druga część, ale chyba dopiero w Ameryce, tak?
E, dalej mam e, dziesięć płytkich oddechów K A. Tucker. E, jest to książka raczej e, obyczajowa, bardzo podoba mi się okładka i e, nie mam pojęcia, czego się spodziewać. Opinie są raczej pozytywne, więc dlatego skusiłam się na tę książkę, bo jak zamówiłam ostatnią paczkę, to przyszły mi książki e, same z pokroju fantastyki e, i no wiecie, wypadało zamówić coś obyczajowego. Ostatnia książka, którą kupiłam sobie na, Ale-, na Allegro, która przyszła do mnie z Allegro, jest to książka, która ma dla mnie spore znaczenie, ponieważ pierwsze dwa tomy rozpoczęły dwa tysiące czternasty rok, jeśli chodzi o moje czytanie. Nigdy mi się nie zdarzyło przeczytać dwóch tomów pod rząd. Nie, zdarzyło mi się. Harry'ego Pottera, ale to się nie liczy, bo Harry Potter to wiecie, styl życia, nie? A z tą książką miałam tak, że wciągnęła mnie od pierwszej strony i mam do niej mega wielki sentyment ze względu na moją miłość do zespołu Tokio Hotel. Ich ostatni album Kings of Suburbia wzbudził we mnie sporo kontrowersji, ale mimo wszystko jest to mój zespół. Kocham ich i dlatego rozpoczęłam rok z ostatnią spowiedzią i zakończę rok z ostatnią spowiedzią, czyli jest to tom trzeci. Przeczytałam e, dwadzieścia stron, póki co e, nie pamiętam, pamiętam jak się skończyła część druga, ale no wiecie, nie pamiętam tak w szczegółach, więc na razie trudno jest mi się odnaleźć. W każdym razie ta okładka jest piękna i naprawdę wielkie brawa dla wydawnictwa Nowa R S za, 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 za jej projekt. Następną książką, jaką, jaka wzbogaciła moją bibliotekę, którą dostałam do recenzji, o której już wspominałam Wam w poprzednim filmiku, są Turkusowe szale Remigiusza Mroza, które dostałam od wydawnictwa Bellona. Tutaj chciałam podziękować Anicie z kanału Book Reviews by Anita, ponieważ ona poleciła mnie um, autorowi książki, który sam osobiście zwrócił się do mnie z prośbą o recenzję tej książki. Nie miałam okazji wcześniej e, jej nagrać, bo tak jak już wspomniałam, padł mi sprzęt e, i nie miałam kompletnie natchnienia do nagrywania. Teraz mam nadzieję, to się zmieni. Mam nadzieję, że do końca roku uda mi się zrecenzować tą książkę. Jeżeli nie, to na pewno książka, recenzja książki pojawi się. E, poczekajcie, bo tutaj mam jakiś Na pewno recenzja książki pojawi się po nowym roku. I to by było na tyle, jeśli chodzi o książki polskie. A teraz mam niespodzianeczkę, ponieważ mam trzy książki w języku angielskim, z czego jedną zamówiłam z Allegro, dwie dostałam od Abby, która w październiku odwiedziła Anglię i która z Anglii mi te książki przywiozła. Abby, jesteś genialna, wiesz, że Cię kocham najbardziej na świecie. Lepszej przyjaciółki nie mogłam sobie wymarzyć. E, więc tak, najpierw książka, którą zamówiłam na Allegro i jest to Ballet Shoes e, by Noel Streatfeild. Streatfield. E, nie ma polskiej wersji tej książki, dlatego zdecydowałam się kupić ją po angielsku. Jest to książka dla dzieci. E, polski tytuł e, to Zaczarowane baletki. E, powstał film na podstawie e, tego dzieła. W tym filmie zagrała między innymi Emma Watson. E, dlatego też pokusiłam się o kupno tej książki. A jeszcze jej nie przeczytałam, ale e, kiedyś ktoś mi powiedział, w zasadzie sama dobrze o tym wiem, że żeby szlifować język angielski, jeżeli chce się czytać książki po angielsku, to warto zacząć właśnie od książek dla dzieci, ponieważ jest tam proste słownictwo i e, łatwiej jest przestawić mózg na język angielski. Zobaczymy, jak mi się to uda. E, chciałabym to zobaczyć. Siebie siedzącą z słownikiem w ręku, w jednej ręce i z książką w drugiej ręce. To może być nawet ciekawe doświadczenie. Dalej mam We Were Liars by E. Lockhart. O tej książce też było bardzo głośno na amerykańskim booktubie. Nie wiem, czy jakiś polski, e, e, czy jakieś polskie wydawnictwo zdecydowało się wydać tę książkę. Nie mam żadnego pojęcia. Jeżeli coś wiecie na ten temat, to dajcie znać. E, w każdym razie jest to typowa obyczajówka, ma wiele bardzo dobrych recenzji, jest króciutka, e, z tego co zdążyłam zauważyć, nie jest jakoś mega skomplikowana, więc e, mam nadzieję szybko ją przeczytać i jakoś się wdrożyć w to czytanie po angielsku, bo jak już wspomniałam w moim wrap-upie, mam mega fazę na Anglię ostatnio, zresztą budka telefoniczna mówi sama za siebie. Hehe. E, tak. I dla-, chciałabym zacząć e, czytać po angielsku, żeby nie wypaść z tego języka, bo już nie chodzę do szkoły i e, jakoś te lekcje języka angielskiego, no wiecie. Jednak y, kontakt z tym językiem był, prawda? Ostatnią książką z tego book haulu, y, którą dostałam od Abby, jest Dune by Carrie Corp and Lori Langdon. I y, recenzja tej książki pojawiła się na kanale A Book Utopia u naszej kochanej Saszy, którą uwielbiam, zresztą Abby też ją lubi. Ben of Tomes chyba też recenzował tę książkę, książkę, której akcja dzieje się w Szkocji. Książkę, która jest bardzo ładnie wydana, która ma prześliczną okładkę.
Szczęście, że idą święta, będzie czas, żeby je wszystkie przeczytać i ogarnąć. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie mojego dzisiejszego filmiku. Mam nadzieję, że nie jest aż tak chaotycznie i skomplikowane, jak się wydaje. Do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!